Nic nie chciał robić. No, może nie zupełnie. Uwielbiał robić jedną rzecz. Leżeć na piecu i się wygrzewać. W ogóle z niego nie schodził. Więc nazywali go Piecuch.
Piec?
Piecuch. Leżał sobie na tym piecu i leżał. Matka go prosi któregoś razu. Idź po wodę. Ale no nie ma już wody zupełnie. No idź po wodę, no nie ma. Jakby była, to bym cię nie prosiła. No ale... A mama nie może pójść. Ja teraz robię ciasto i chciałam zrobić świetne ciasto, ale mi trochę wody brakuje. To ciasto jest dla ciebie. No dobrze, pójdę. Poszedł. Matka była bardzo zadowolona, bo pierwszy raz od wielu tygodni coś wreszcie zrobił. Wziął dwa wiadra, poszedł do strumienia. Zaczerpnął wiadrem jednym, zaczerpnął drugim, patrzy i w jednym wiadrze ryba, i w drugim wiadrze ryba. Mówi, he, no to ta będzie na pieczyste, a ta na warzyste. Czyli to upiecze, to ugotuję. No i dobrze, gdzie my stanęliśmy? A Tak, bierze te ryby i mówi, haha, to sobie zjem.
Warzyste, pieczyste.
Ale okazało się, że ryby do niego przemówiły. I mówią, nie, ty zostaw nas, nie zjadaj nas. Mówi, no ale co będę miał za interes, jak was nie zjem? Mówi, damy ci zaczarowany pierścień. No dobrze. Wziął ten pierścień od nich, a ryby mówią, jak potrzesz o rękaw, to spełni ci się życzenie. A on mówi, nie wierzę. Potarł i tak sobie spojrzał na te wiadra, a niech same pójdą do domu. Wiadra zaczęły same iść do domu. Wziął te ryby, więc wyrzucił je i poszedł za wiadrami do domu. Gdy szedł koło zamku, królewna tak się zdziwiła, że aż ręką zaczęła machać. A on myślał, że królewna go pozdrawia. I tak sobie pomyślał, ach, jakbym chciał, żeby taka królewna się we mnie zakochała. No i poszedł dalej. Położył się na piecu
Chyba nie ma szans.
i leży.
Ale matce się przypomniało, że nie ma już drewna. I nie ma jak upiec tego ciasta dla niego. Więc mówi, pójdź do lasu po drewno. Mamo, a nie ma już w ogóle żadnego. No nie ma, nie ma. Jakby było, to bym cię przecież nie prosiła. No ale to aż do lasu, a może jest jakieś, to mogę porąbać, aby było. No nie ma, idź do lasu. I tak sobie pomyślał. No dobra, jak już mam iść do tego lasu, a tak mi się wygodnie leży na tym piecu, to piecu, chodź ze mną. No i pojechał na piecu do lasu. Bo oczywiście potarł pierścieniem o rękaw. Pojechał, patrzy na najwyższą sosnę i mówi: no dobra, sosno, zwal się wprost na ten piec i żebym ja tego nie musiał dźwigać, pojedziemy na piecu do domu. Potarł, rzeczywiście tak się stało i jechał przez całe miasto. Królewna jak go zobaczyła, to znowu tak machnęła ręką, on taki zadowolony, że do niego macha. Mówi, och, jakbym chciał, żeby się we mnie zakochała. Pojechał dalej, ale niestety, w związku z tym, że ta sosna była wielka, to komuś tam o płot zawadził i popsuł, innemu stragan rozwalił, jeszcze innemu o drzewo zahaczył i przewrócił. Ludzie poszli do zamku poskarżyć się na niego.
Czyli dziwne.
Nie będę skarżyć to.
Poszli do zamku poskarżyć się na niego, do króla. I król go wezwał do pałacu. Nie chciało mu się iść jednego dnia, nie chciało drugiego, nie chciało trzeciego. No i tak mówi, no dobra, pójdę, ale nie no, pojadę na piecu.
Mama.
Pojadę.
Weź sobie krzesełko, zdejmij kurteczkę, usiądź tam w kółeczku.
Możesz po prostu usiąść, jak ci się zrobi zimno, to jak ci się zrobi ciepło, to wtedy się rozbierz. Wziął, <clears throat> potarł pierścieniem i mówi, no piecu, jedziemy do króla. Pojechał do króla, ale wybrał się w bardzo kiepski dzień, bo tego dnia na zamku akurat była wielka biesiada i wielka impreza. Mianowicie królewna była już na tyle dorosła, że miała wyjść za mąż. I przyjechało się zewsząd wielu króli, książąt i magnatów, żeby królewna mogła sobie wybrać, którego chce za męża.
Jest ta biesiada, a piecuch już na tym piecu dotarł do zamku, był na zamku i z piecem był za kotarą. I zza kotary tak się przyglądał, gdzie, co się tam dzieje. Tak patrzył na królewnę, patrzył i tak potarł tym rękawem i powiedział po raz trzeci, ach, żeby ona się we mnie zakochała. Wszyscy jedli, takie piękne dania były. I takie wspaniałe, on trochę im zazdrościł, też chciałby tak zjeść. A nie wpadł na pomysł tym razem, żeby sobie potrzeć tym pierścieniem i żeby zjeść. No, w każdym razie doszło do tego, że królewna już miała wybierać tego swojego ukochanego.
Męża?
Tak. Wzięła jabłko, król jej dał jabłko w zasadzie i powiedział: rzuć tym jabłkiem, potocz tym jabłkiem do tego, który ci się najbardziej podoba. A ona potoczyła i mówi: leć moje jabłuszko tam, gdzie moje serduszko. Jabłko potoczyło się za kotarę. Król i służba podlecieli, tam odsłonili kotarę, a tam brudny piec i jeszcze bardziej brudny piecuch.
O.
Na kawalera.
Patrzą, trzyma to jabłko i już nadgryzione.
Głodny.
Wszyscy się oburzyli. Królewna taka zapatrzona, oczka takie w serduszka. Wszyscy zdziwieni. Król się pyta, czy to jest naprawdę twój wybranek? A ona tak skromnie, tak. Co się stało dalej? Można sobie wyobrazić. Wszyscy królowie i książęta się obrazili. Po prostu wyszli stamtąd. Król był wściekły. Był tak wściekły, że wywalił piecucha z piecem za pałac, a sam zamknął królewnę. Stwierdził, że jak posiedzi trochę w wieży zamkowej, to może jej się odwidzi. Zamknął ją, ale tak prawdę mówiąc, to piecuch naprawdę się zakochał w królewnie. Zaczął chodzić, tak, piecuch, bo on się nazywał Piecuch, zaczął chodzić wokół zamku, chodzić, chodzić i się zastanawiać, jak tu uwolnić tą królewnę. I słuchajcie, wpadł na taki pomysł. Wziął nóż, zaczął odskrobywać <clears throat> tynk i kamień po kamieniu zaczął wyjmować. Zrobił sobie po prostu schodki na wieżę. Wyciągnął stamtąd królewnę i wpadł wprost w łapy straży z nią.
Wow.
Oczywiście zaprowadzono ich do króla. Król znowu był wściekły, ale tak sobie pomyślał, no przecież nie mogę jej zabić, to moja własna córka.
No jego też nie mogę zabić, bo przecież jak go zabiję, to ona mnie znienawidzi. Ale nie mogę się zhańbić czymś takim, no przecież nie mogę mieć takiego zięcia. Wsadził ich do beczki za karę i wrzucił na wodę. Jak już mam nie mieć córki, jak już mam mieć takiego zięcia, to w ogóle wolę nikogo nie mieć. Wrzucił ich do beczki, wrzucił tą beczkę do wody i beczka wypłynęła na morze. Na początku było całkiem przyjemnie, ale jak zaczęło grzać słońce, to okazało się, że nie jest to, właśnie, nie jest to najmilsze rozwiązanie.
Gorąco.
Tylko że jak jest tak gorąco, to często też się burza robi. No i właśnie się zaczęła.
O.
O, ledwo co, ledwo co przeżyli, ale najgorsze jest to, że w pewnym momencie zaczęły ich atakować ryby. <clears throat> Tak, raz to była taka rybka, później okazało się, że taki tuńczyk ich złapał i zaczął tarmosić tą beczkę. Jak już się zaczęły pojawiać rekiny, to dopiero było niesamowicie. <clears throat> Stukały co chwilę w tą beczkę, nawet uszczknęły kawałek. Oni byli przerażeni, no ryb było wiele. Ale jak się pojawił wieloryb i otworzył nad nimi paszczę, to w tym momencie Piecuchowi się przypomniało coś. No on cały czas był zapatrzony na tą królewnę i o niczym innym nie myślał. <clears throat> Pomyślał w pewnym momencie: królewno, czy ty chcesz, żebyśmy wydostali się na brzeg? A królewna z takim strachem, z przerażeniem patrząc na tego wieloryba mówi: tak. I on mówi: to wydostańmy się na brzeg. I w momencie, gdy wieloryb już chciał klapnąć paszczą, wydostali się na brzeg. Beczka się rozbiła o brzeg, oni się wydostali i pomaszerowali. Szli, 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 szli. Cały dzień prawie wędrowali i wędrowali, aż dotarli do gospody.
O.
<clears throat> Znaleźli gospodę, byli bardzo zmęczeni i zmarnowani. Poprosili o coś do jedzenia. Oczywiście,
Idziemy.
skoro byli w tej beczce, <clears throat> to byli wrzuceni ją do niej <clears throat> bez jedzenia, bez picia, bez żadnych pieniędzy, bez niczego.
Wow.
Więc poprosili o taki bardzo skromny poczęstunek. <clears throat> Ale gospodyni zobaczyła, że ta dama jest szlachetnego rodu, więc zrobiła im wystawny obiad. Najedli się dosyta, nie wiedzieli, jak się odpłacić, więc królewna zobaczyła, że gospodyni coś tam dzierga, robi jakieś robótki. Okazało się, że haftowała sobie jakąś chusteczkę.
Więc królewna poprosiła, czy może popatrzeć. Może. A czy może porobić? Może. Królewna zaczęła haftować i okazało się, że jej haft był jeszcze śliczniejszy, był naprawdę prześliczny. <clears throat> Gospodyni się bardzo ucieszyła, że taką piękną chustkę dostała wyhaftowaną, a piecuch też się chciał odwdzięczyć. I się pyta gospodarza, czy czegoś nie pomóc, czy w czymś nie pomóc. Gospodarz tak popatrzył i no można by było to posprzątać, bo już dawno nie było posprzątane. Jak oni gdzieś zniknęli, to piecuch pierścieniem i mówi: miotło, posprzątaj tutaj wszystko, ale tak, żeby błysk był po prostu. Miotła szurnęła to tu, to tam, to tu, to tam, nakurzyła, nakurzyła, ale później było tak Pięknie.
jak tu.
<laughs> Później wszystko się błyszczało. Gospodarze weszli do karczmy i aż się zdziwili. Jak przyszło do pożegnania, to gospodarze powiedzieli: ale wy naprawdę musicie odchodzić? No możemy was przyjąć na służbę. I rzeczywiście przyjęli ich na służbę. Królewna <clears throat> uczyła wszystkich w okolicy haftować, dzięki czemu zarobiła bardzo dużo pieniędzy, a piecuch cały czas pomagał we wszystkim, oczywiście używając pierścienia. Ale zobaczcie, na tyle był rozsądny, że co chwila pomagał. Nie było to tak, że on nic nie chciał robić. Trochę się zmienił przy królewnie. Więc pomagał, pomagał, pomagał. Po 3 latach służby zdecydowali się jednak, że odejdą i pójdą gospodarzyć gdzieś w inne miejsce. Rada Miejska zaproponowała im, żeby zaopiekowali się pobliskim zamkiem, bo był opuszczony i marniał. Więc tam rzeczywiście poszli. Zaczęli go remontować i jak oderwali taką jedną dechę spróchniałą z podłogi, to okazało się, że tam jest skrzynia. Tak, pełna złotych monet i szlachetnych kamieni. Wzięli tylko 3 takie złote kamienie, złote monety. I wyobraźcie sobie, że za te 3 monety wyremontowali cały zamek. A królewna na cześć swoich rodziców kazała zrobić 2 portrety, jeden matki, drugi ojca, i wystawić go przed drzwi pałacowe. Bo wiecie, co zrobili w tym pałacu? Zrobili świetną restaurację, ci z miejscami noclegowymi, i w tej restauracji gościli znamienitą szlachtę, nawet niektórych książęta tam przyjeżdżali, albo i królowie. I Powodziło im się świetnie, ale któregoś razu wybuchła wojna. Król, jej ojciec, miał wojnę z władcą tej wyspy. Wojska króla szybko podbiły wyspę. Ona przyjęła tam żołnierzy i dała im jeść, dała im pić, mogli się wyspać, ale się zdziwili, że jest tam portret króla i królowej. Więc dali szybko znać do króla, że ktoś chciał króla obrazić i specjalnie na pośmiewisko wystawił portrety królowej i króla. Gdy król to usłyszał, wyruszył ze swoim wojskiem, 300 żołnierzy tam poszło i z królową. Pojechał do tego zamku, usiadł, nie poznał swojej córki i nie poznał zięcia. Królewna go przyjęła bardzo, ale to bardzo gościnnie. Dała mu różnego rodzaju świetne potrawy. Król był bardzo zadowolony. Były też trunki, były też ciasta różnego rodzaju. Królowa też była zadowolona, ale w pewnym momencie król tak mówi. No dobrze, ale proszę mi wyjaśnić, dlaczego portret mój i mojej żony
A tam w kącie zostawili.
Dobrze. Już możemy wrócić do bajki? Zaraz będzie koniec. Moi drodzy. Pyta się król, dlaczego portret mój i mojej żony na pośmiewisko tutaj stoi? A królewna tak skromnie. Nie przeszkadzaj, się na tobie skupiają. Żadna z ciebie królewna. Królewnie teraz. A królewna mówi tak skromnie. To nie jest na pośmiewisko. To jest ku pamięci moich rodziców, że nigdy o nich nie zapomniałam i że zawsze ich kochałam. Rodzice się wzruszyli, bo wtedy się zorientowali, że to jest ich córka. Bardzo ją wyściskali. Byli też zadowoleni z tego, że Piecuch jej nie zostawił. Spytali się, czy się ożenili. A oni powiedzieli, że nigdy się nie ożenili, zawsze żyli po Bożemu i nie mogli się ożenić, ponieważ nie dostali błogosławieństwa rodziców. Rodzice ich pobłogosławili. Piecuch zaprosił też swoją matkę, od której też dostał błogosławieństwo. Wyprawili huczne wesele. A na pamiątkę zdarzenia z jabłkiem Piecuch w parku ogrodowym zasadził kilkanaście jabłonek, zrobił sad i pięknie się tam rumienił. To wszystko. A teraz pobawimy się w to.